To mój pierwszy tutorial na tym kanale. Dzisiaj pokażę, jak zrobić halter dla konia. Potrzebny będzie sznurek, dwa małe kawałeczki gąbki, nożyczki i klej. Najpierw odmierzcie sobie długość szyi, żeby można było to zawiązać w odpowiedni sposób. O, na przykład coś takiego. Hopa. Ups. Jak już odmierzycie, zawiązujemy. Odcinamy dłuższy kawałek i halter gotowy. Oj, czegoś mi tu brakuje. Weźcie jedną z warstw i posmarujcie ją klejem. Przyklejcie ostrożnie. Figurce nic się nie stanie. Zobaczcie. Rusza się. A teraz przyklejamy drugą warstwę, żeby to jakoś wyglądało. I gotowe! Napiszcie w komentarzu, czy Wam wyszedł taki halterek. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!